Ten podstawowy duet środkowych pomocników zespołu z Glasgow. Nie było teraz spalonego. Przejęli piłkę Egipcjanie. Okazja dla Doa, Francis Doe i broni Artur Boruc. Świetna interwencja. Czyka Zanego Mowbraya. On wprawdzie niczego nie zapowiadał, ale można domniemywać, że znów po przerwie dokona, tak jak we wcześniejszych spotkaniach, kilku zmian. Zazwyczaj to są przynajmniej 4 zmiany potem przez Gomei. Egipcjanie odebrali piłkę, teraz dobre podanie do Francisa Doe. Doe, okazja na strzał, ale leciutko uderzał Abutrika i bardzo pewny chwyt Artura Boruca. Będzie mecz jednak z Tottenhamem, który będzie zdecydowanie, myślę, trudniejszym przeciwnikiem aniżeli Al Ahly. Abutrika, dobre rozegranie, szansa na bramkę, Boruc, świetna interwencja, fantastycznie polski bramkarz. Miał tylko dwie trudne sytuacje do wybronienia, dwie tak naprawdę okazje poważne mieli gracze Al Ahly i w obu sytuacjach przegrali pojedynek z Arturem Borucem. Dobre rozegranie, wreszcie szybko z pierwszej piłki, strzał, broni ręką Artur Boruc w sytuacji 1 na 1. Kolejna okazja Egipcjan. Ashur z dystansu. Nie dał się zaskoczyć Artur Boruc. Próbują wykorzystać też tą zmoczoną, nasiąkniętą murawę, stąd też będzie taki łatwe, bo Dynamo Moskwa jest zupełnie przyzwoitym klubem. Teraz ładny strzał i piłka ląduje ponad bramką, ale to dlatego, że interweniował Artur Boruc. Szebejta strzelał na bramkę, 87 minuta. Rzut rożny dla Al Ahly. Zobaczmy raz jeszcze strzał z dystansu. Tych prób z dalszej odległości w drugiej połowie drużyny Al Ahly było kilka. No nieźle podkręcona piłka, ale i tak poradził sobie Artur Boruc. No myślę, że bardzo dobry występ Polaka. Myślę, że można go ocenić jako jeden z lepszych z